Miałam taki moment, że dwadzieścia lat temu nie wychodziłam z domu przez e, kilka miesięcy, więc e, myślę, że sięgnęłam takiego swojego dna.
A jak się z tego wychodzi? Jak się potem
Zaprasza się na terapię, znajduje się dobrego psychiatrę, przechodzi się przez x leków, które nic nie pomagają, aż w końcu trafi się na taki, który pomaga e, i robi się porządek w sobie. Ja się nie czułam nieszczęśliwa, po prostu się bałam wszystkiego. Ja miałam lęk, miałam non-stop ataki paniki. Tak, no to może się nie czułam szczęśliwa rzeczywiście. Natomiast e, mm, wydaje mi się, że najważniejsze to jest zobaczyć światełko w tunelu e, i wyjść z niego. I czasami taki post głupiej celebrytki w internecie może dać to światełko. Natomiast wychodzenie e, albo próba utrzymania się na powierzchni, to też każdy, kto dotknął e, problemów psychicznych własną głową, będzie wiedział, o co chodzi. To jest ciężka praca, to się nie dzieje w rok, to się nie dzieje w dwa lata i naprawdę nie pomogą żadne afirmacje, cudotwórcy, ani um, medytacyjne piosenki z YouTube, tylko trzeba iść do specjalisty. Ludzie pojmują celebrytów jako jakichś takich, nie wiem, bohaterów, którzy mają jedną twarz, uwielbiają nas szufladkować i wkładać do... To, ta jest, to, to jest ta Szelągowska, coś ma wkurzący, przepraszam, uśmiech i ona tam robi wnętrza. Właśnie to ich nie robi, bo też słyszałam, że w ogóle też nie robię tych projektów <laughs> ostatnio już, naprawdę. Natomiast, kurczę, jesteśmy różni, przeżywamy różne rzeczy. Co drugi człowiek w tej chwili cierpi na różne problemy psychiczne. Czasami to są po prostu małe lęki, czasami to są większe lęki, czasami to są załamania nerwowe, depresje. Jest tego całe spektrum, więc warto o tym głośno mówić, żeby ludzie zaczęli chodzić do psychiatry, szukali pomocy, żeby też uwrażliwić ich bliskich, że to nie jest coś, co sprawia, że ktoś jest gorszy, głupszy, nie taki. To nas dotyka i to jest wszędzie. Myślę, że w tej sali, gdzie jest kilkadziesiąt osób, jest przynajmniej kilkanaście, które zmagają się z nerwicą albo z depresją.